Q E M, Quantitative Methods in Economics, to prestiżowy program wspólnego dyplomu studiów magisterskich skierowany do studentów drugiego stopnia na kierunku ekonomii. Studia realizowane są przez konsorcjum pięciu uczelni przy wsparciu trzynastu instytucji partnerskich i współfinansowaniu przez Komisję Europejską w ramach programu Erasmus Mundus.
E, Program Q E M to jest taki skrót od Erasmus Mundus Joint Master Degree in Quantitative Economics. To jest program, który oferujemy wspólnie z siecią naszych partnerskich uniwersytetów, czyli paryską Sorboną, Uniwersytetem Ca' Foscari w Wenecji, Autonomą w Barcelonie i Louvain-la-Neuve, Katolickim Uniwersytetem Louvain-la-Neuve. Program jest przeznaczony dla osób interesujących się metodami ilościowymi w ekonomii. Oferujemy szerokie spektrum, spektrum kursów.
Szkoła Główna Handlowa w Warszawie uczestniczy w programie od dwa tysiące trzynastego roku. Najpierw jako uczelnia partnerska, a od dwa tysiące osiemnastego roku jako pełnoprawny członek konsorcjum. Każdego roku do programu przyjmowanych jest pięćdziesięciu do sześćdziesięciu najlepszych kandydatów z całego świata. Program zakłada, że po pierwszym semestrze studenci powinni odwiedzić co najmniej jedną z partnerskich uczelni.
Jestem studentem drugiego semestru na programie Q E M, tutaj na S G H w Warszawie. I chciałbym Was zaprosić do dołączenia do tego programu. Jest to świetna rzecz, zwłaszcza jeżeli studiowaliście najpierw na S G H, byliście może na ekonomii albo na metodach ilościowych w ekonomii, to myślę, że program Q E M jest takim naturalnym rozwinięciem Waszej wiedzy, którą zdobyliście podczas licencjatu. I jest to świetna okazja, żeby poznać ludzi z całego świata, i to dosłownie z całego, <laughs> zarówno z Ameryk, z Azji, z Afryki. Także jest to bardzo dobry networking opportunity, <laughs> jak powiedzielibyśmy po angielsku. I jest to, myślę, świetny start w przyszłą karierę, zarówno akademicką, jak i biznesową.
Studenci, którzy rozpoczęli Q E M w S-, w S G H, są uważani za jednych z najlepszych studentów biorących udział w programie. Każdego roku około pięćdziesięciu osób kończy program, otrzymując wspólny dyplom uniwersytetu, którego ranga i znaczenie, e, podnosi ich pozycję na rynku pracy.
I są dwa sposoby, żeby się znaleźć na tym programie. Jeden to jest dołączyć do nas poprzez ogólną rekrutację, która jest robiona przez koordynatora w Paryżu, lub też lokalnie mamy specjalną ścieżkę dla studentów S G H, którzy chcą szybciej dołączyć do programu Q E M.
Jeśli chodzi o e, możliwości kariery po skończeniu e, programu Q E M, e, to możemy tutaj wyróżnić takie trzy główne e, ścieżki, mobilne ścieżki e, kariery. E, Pierwszą będzie, byłaby kariera związana z korporacjami, z, z, z karierą w biznesie. Tutaj studenci zarówno w Polsce, jak i w innych krajach podejmują pracę w największych instytucjach i korporacjach, takich jak Google, czy Ernst and Young, czy Accenture. Druga ścieżka prowadzi do, prowadzi do studiów doktoranckich. Jest to ścieżka związana z dalszym rozwijaniem swoich zainteresowań naukowych. Tu studenci mogą ubiegać się o programy doktorskie w Europie, na przykład w tych krajach, które, które są partnerami konsorcjum, jak Hiszpania czy Francja, ale wyjeżdżają też na renomowane programy do Stanów Zjednoczonych, na przykład do Chicago albo ostatnio na Stanford dostała się absolwentka. Niektórzy również zostają w Szkole Głównej Handlowej i tutaj na pro-, podejmują pracę nad doktoratem i często odnoszą sukcesy, biorą udział w projektach badawczych czy zdobywają granty.
Cześć wszystkim. Mam na imię Sebastian i jestem absolwentem programu Q E M z dwa tysiące dwudziestego roku. I bardzo się cieszę, że mam dzisiaj okazję powiedzieć Wam kilka słów o tym znakomitym programie. E, na początek, e, ze względu na zainteresowanie ekonometrią i makroekonomią wybrałem, e, ścieżkę mobilności prowadzącą przez Warszawę i Barcelonę. Po obronie pracy magisterskiej dotyczącej, e, modelowania zjawiska Sovereign Bank Nexus, e, z wykorzystaniem modeli V A R pracowałem w Europejskim Banku Centralnym we Frankfurcie, a następnie przeniosłem się do Warszawy, do Ministerstwa Finansów, e, i rozpocząłem studia doktoranckie S G H.
Skończyłam program Q E M dwa lata temu. Moja ścieżka mobilności obejmowała Szkołę Główną Handlową w Warszawie, Uniwersytet w Wenecji Ca' Foscari, e, oraz Uniwersytet Paryski Panthéon-Sorbonne. Po ukończeniu studiów zajmuję się tematyką, która była mi bliska już w okresie tworzenia pracy magisterskiej. E, Pracuję obecnie nad dywergencją produktywności w epoce rozwijającej się sztucznej inteligencji i automatyzacji w grancie finansowanym przez Narodowe Centrum Nauki.
Jeżeli zastanawiacie się, czy warto aplikować na Q E M, jeżeli pytacie mnie, czy warto zaaplikować na Q E M, mówię Wam, warto. Próbujcie. I przynajmniej dla trzech, y, przyczyn. Po pierwsze, znakomitego poziomu akademickiego tego programu. Po drugie, ze względu na to, że to znakomita trampolina do kariery w policymakingu. I po trzecie, ze względu na to, że jest to research-oriented program. Aplikujcie na Q E M, to bardzo dobra decyzja. Trzymam za Was kciuki. Powodzenia!